Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego on nie chce być ze mną? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Arcykapłanka. Dołożę kartę. Trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? As mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. dziesięć buław. Dołożę kartę. As monet. Dołożę kartę. Czwórka mieczy. Dołożę kartę. Słońce. Na spodzie talii jest karta Królowa Kielichów i to może być tło czytania. Sedno, arcykapłanka i trójka kielichów. Żarty, fajna zabawa, luźne kontakty, kobieca radość, romans. I również to jest czas spędzany sam na sam z sobą. I to nie ma nic wspólnego z samotnością. To jest akceptacja siebie i próba zrozumienia, co jest dla nas ważne. Czy idziemy w dobrym kierunku. Jest silne uczucie. Raczej to są silne emocje, które wymykają się spod kontroli. Arcykapłanka pokazuje matczyną miłość, nauczycielkę, pomocnicę. Arcykapłanka zrobi dużo dla faceta. Nawet zaakceptuje, że będzie tą drugą. Czyli podkładamy się dla faceta, bo nie znamy swojej wartości. Arcykapłanka pokazuje również mądrą kobietę z dużą intuicją, i posiada, która posiada w sobie zrozumienie. I jest warto posłuchać takiej kobiety, bo ona dobrze i mądrze mówi. Ma wielkie serce i ma szalenie rozwiniętą duchowość, że klękajcie narody. Widząc arcykapłankę i Królową kielichów, to ten przekaz może wydawać się dziwny, inny, ale ona dotyka sedna i ona dobrze i mądrze mówi. To nie jest głupia kobieta, co wychodzi naprzeciw, as miecz. Zakłopotanie, odrzucenie przez partnera, myśli o rozstaniu, brak miłości. Partnerzy ostygli od siebie. Nic innego ich już nic nie łączy. Albo jedna ze strony ochłonęła. To też jest kontynuacja obecnej sytuacji. Czyli ciągniemy z sobą dno i wodorosty. Kontynuujemy związek porażką. Kontynuujemy znajomość, która do naszego życia nie wnosi nic wartościowego. Wynik, odpowiedź, rada, dziesięć buław, as monet, czwórka mieczy i słońce. Jesteśmy na ostatniej prostej. Dziesiątka buław pokazuje szansę na zbudowanie relacji, ale nie nastąpi to szybko, ponieważ jeszcze nie mamy poprawnie zamkniętej przeszłości. Jesteśmy niewyleczeni z ran sercowych i emocjonalnych. Posiadane doświadczenie pomoże Ci dokonać właściwego wyboru i pomoże nie wchodzić w relacje bez przeszłości. Znajdziemy partnera, który spełni nasze kryteria, a my spełnimy jego kryteria, bo to jest bardzo ważne. Obie strony będą poważnie, będą poważne i nie będą chciały bawić się swoimi uczuciami. Będą polegały na sobie. Tutaj też jest trzymanie się faceta na siłę, gdzie z nim nie ma przyszłości. Powiedz mi, dlaczego on miałby być z tobą? Daj sobie czas na odpowiedź. Bo co? Bo jesteś taka fajna? Bo jesteś taka zajebista? Bo znasz swoją wartość? Bo się szanujesz? Bo podkładasz się jemu? Jesteś na jego każde żądanie?
Bo w twojej ocenie on jest twoją bratnią duszą, ale on nic takiego nie czuje. Nie czuje, że jesteś jego bratnią duszą. I co, pomimo tego musi być z tobą? Bo masz przeczucia, że on jest twoją bratnią duszą? Odpowiedz sobie na te pytania. Ale on z jakichś powodów nie lubi albo nie chce twojej zajebistości. Bo chcesz mieć takie same trampki, co ja mam, czyli biało-kremowe, z napisem z tyłu Big Star, wielka gwiazda, ale ten napis jest z tyłu, no bo na Big Star z przodu to trzeba zasłużyć. Ja nie mam trudnego charakteru. Ze mną to trzeba umieć rozmawiać, bo ja nie rozmawiam z niskiego poziomu. Ja znam swoją wartość i wiem, co potrafię, a czego nie potrafię. Dziękuję. To wszystko na dziś. Życzę Ci dużo szczęścia i miłości, dużo zdrowia. Zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Zapraszam do komentarzy. Zapraszam Cię na rozwój osobisty. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.